Cześć, witam Was. Dziś taki wieczorny dogląd poletka i jeszcze zapowiedź na jutro. Na jutro wykopki, także bądźcie gotowi. Postaram się jak najwcześniej się da z rana, żeby był ten klimat, to wschodzące słońce na filmie, żebyście widzieli ten ładny klimat. I jeszcze Wam dzisiaj chcę pokazać nowy nabytek, ale najpierw ogórki. Doglądniemy. Pochwalę się, że były takie 10, nie, 15 centymetrowy był jeden. Także mi się udało, ale go sprezentowałem rodzinie, także już go nie mam. Tutaj nie ma, są małe. Ogórki, powiem Wam, bardzo szybko rosną. Jeżeli macie, no to wiecie, o co chodzi. Coś tutaj jest. Tu są dwa, ale jeszcze małe, one by były na kiszenie dobre. I coś tu jeszcze mamy. Rano, powiem Wam, zbierałem, były takie fajne. O, tu jest. Możemy, kurczę, tego wziąć. Hops. Proszę bardzo. Do kieszeni ładuję. Co tu jeszcze? Ops, żeby nie podeptać, aby... Co tu jeszcze mamy? Ten niech tu jeszcze rośnie. Jutro już powinien być duży. No a tam dalej już rano zbierałem, także tam nie ma chyba. Dobra, no to czas na kolejną część odcinka, czyli nowy nabytek. Bartek, a co tutaj masz takiego nowego? Podlewaczka? Nie. Kranik? A właśnie, ja wam się nie pochwaliłem, bo jest wkopany taki tutaj wąż od kranika od domu i mam kranik na poletko, także dobrze jest. I mój ulubiony dziurawy wąż poklejony taśmą izolacyjną. A nowy nabytek. Obsypnik konny do ziemniaków. Ozdoba poletka zarazem. No kupiłem go chyba w marcu, jeżeli dobrze pamiętam. Po prostu stówkę kosztował. Sobie go wziąłem. No, nie jest to oryginał, jest tutaj pospawany. I to spawy takie, wiecie jakie. Takie fajne, ja takie lubię klimaty. No co tutaj wam mogę zaprezentować? Ta śruba jest zapieczona. Ja ją już odkręcałem raz, ale nie mam akurat 17 przy sobie. Bartek wampirki weź wezmę. O, tutaj się reguluje rozpiętość tych odkładnic, jak to się nazywa? No chyba odkładnice. To się reguluje rozpiętość w zależności, czy się groble chce mieć takie szersze, czy węższe. Te redliny. Wiecie, o co chodzi.
A ziemniaczki będę jutro kopał. Postaram się z samego rana. Piosenka jest, także wyczekujcie. Piosenka jest bardzo fajna. Także będzie się działo. Gnojówka z pokrzyw, cyk, oprysk. Właśnie, nie pokazałem wam mojego nowego, starego opryskiwacza. Ale to wam zaprezentuję w kolejnych odcinkach, bo będę pamiętał. Co wam jeszcze tutaj mogę pokazać oprócz poletka? Mam nową wędzarkę, ale właśnie sobie idziemy, widzimy się przy niej. Tutaj jeszcze zanim wędzarkę wam pokażę, to zobaczcie moje wrota. O, ale kurde, motor jedzie. Na komarku by się też tak gazowało. Wrota się rozwaliły. Tutaj za cienkie te listewki dałem i po prostu szczeliło. Ale są już na wkręty takie deski dane. I powinny, kurde, trzymać. To jest od tyłu, od ulicy jest ładnie zrobione. Krzesło sobie zrobiłem, ale ono się, kurde, rozwala. Znaczy oparcie się rozwaliło i tu leży na razie w tym dziadostwie. No widzicie, no kosiłem tutaj niedawno kosą i znowu zarosło. Ale jest niedziela, to nie będę kosił przecież, wiecie, o co chodzi. Jutro się wykosi. A wędzarki wam na razie nie pokazuję. Zobaczymy ją jutro. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!